Kilka dni temu był livestream na 4.2. Już teraz mamy banery, a za kilka dni jest baner Furiny. I ja, ale ten czas pędzi, naprawdę, pędzi jak strzała. A mój wujek pędzi bimber. Ale to temat na inny odcinek. W dzisiejszym odcinku za to zajmiemy się omówieniem banerów. No, Furinki, Baizhu. <laughs> Moim zdaniem w ogóle te banery można opisać krótko. Dzień dobry, z tej strony Red i witam was w kolejnym odcinku, tym razem z omówienia banerów. Wow, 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 stop. Drip marketing wleciał. Zanim banery, szybko drip marketing. Navia. Wiele ludzi jest naprawdę nakręconych na tą postać. Ja nie. To mnie totalnie nie przemawia. Wygląda naprawdę w porządku. Jestem ciekaw, czy będzie bardziej sub DPS-em, main DPS-em. Warto też zwrócić uwagę, że elementy, które są na splash artach, są często ważnym elementem postaci. I tutaj mamy parasolkę. Coś czuję, że ta parasolka będzie wykorzystywana podczas walki albo po prostu podczas gameplayu. Jestem tylko ciekaw jak. No, raczej jako postać go sporo nie namiesza, ale fajna postać. Dajcie znać w komentarzach, czy po nią wishujecie, czy się wam podoba. Dla mnie mid. No i mam jeszcze jedną nową postać, tym razem czterogwiazdkową Pyro i ona wygląda mega dobrze i mega ciekawie. To znaczy, to nie jest mój styl, aczkolwiek, no, karabin, a czy to chyba jest muszkiet, tak mi się wydaje, taki sztucer. I jak mówiłem przy parasolce, tutaj też najprawdopodobniej jest to ważny element postaci i też będziemy to wykorzystywać podczas walki. Jestem naprawdę mega ciekawy jak i czy ona będzie bardziej main DPS-em czy sub DPS-em. Ja bym się nie obraził, jakbyśmy dostali w końcu jakąś Pyro Faruzan, Pyro Goro, no wiecie, takiego dedykowanego supporta pod Pyro. Naprawdę chciałbym, żeby to było to i żeby była na jakimś fajnym banerze, bo potrzebuję czegoś takiego do Dei. Powiem wam, że z wyglądu naprawdę mi się spodoba, mimo że to nie moja stylowa. Aczkolwiek, no to, że jest Pyro i że z czwórką, to nie mogę się doczekać na skille. No dobrze, wróćmy do omówienia banerów. Przejdźmy do rzeczy. Skoro zaczęliśmy żartować z weapon baneru, tym razem zaczniemy sobie od weapon baneru. Od tego chyba jeszcze nie zaczynaliśmy, jeszcze nigdy. Zawsze staram się zaczynać od czegoś innego. No i tutaj lecimy prosto z mostu. <laughs> Jakby wam to powiedzieć? Osoby, które chcą wishować po broń Furiny, która wydaje się naprawdę fajna, szczególnie że ma 88 crit damage'u, są
Piździe, kurwa.
Nie no, naprawdę, macie lipę i to bez żartów. Może zacznijmy sobie od broni Furiny, która ma swoje ogromne plusy oraz ogromne minusy. Zdecydowanie największym plusem jest to, że broń Furiny świetnie pasuje na Furinę. Wow! I pozwoli nam wyciągać ogromne crit value na Furinie z faktu, że najprawdopodobniej crit albo crit damage to będzie coś, co Furina będzie miała na Ascendzie. Więc budowanie jej 100 do 300 to coś osiągalnego. To naprawdę fajnie. Pasywka miecza równie dobrze pasuje na Furinę i będzie nam pozwalać wyciągać ogromne ilości obrażeń. I na tym plusy się kończą, bo największym minusem tej broni jest to, że pasuje tylko i wyłącznie na Furinę. Oczywiście statistic z crit damage'u będzie można wykorzystać na każdej innej postaci, aczkolwiek pasywka jest tak zaprojektowana, że żadna postać z mieczem nie wykorzysta jej w żadnym stopniu. A zdecydowanie największym minusem jest fakt, że jest aktualnie na banerze, no, z bronią Baizhu. Ewidentnie najgorszą pięciogwiazdkową bronią w grze, która jest porównywalna do darmowego, craftowanego Prototype Ambera. Broń, której nie da się wykorzystać praktycznie na żadnej postaci, poza, no oczywiście Baizhu albo ewentualnie Neuvillettem, ale to tak wiecie, bardzo, bardzo na siłę.
Więc co mogę wam powiedzieć? Zdecydowanie odradzam każdemu wishować na tym weapon bannerze i poczekać na rerun Furiny, który najprawdopodobniej będzie miał miejsce w 4.6, jak mają zwyczaj Archoni. Wtedy najprawdopodobniej na pewno będzie z kimś lepszym na banerze, no bo z faktu, że broń Baizhu jest najgorsza, no to nawet jak będzie z jakąś inną do dupy bronią, to i tak będzie lepiej. Uważam, że wishowanie na tym weapon banerze to intera i nawet czwórki tego baneru nie ratują. A o jakich czwórkach mowa? Debel na przykład. Naprawdę dobra broń. Dragon's Bane, który jest co dwa banery. Kurwa, to baner! <laughs> Wszędzie, gdzie idę, widzę Dragon's Bane'a. Mam dość tej dzidy. Zostaw mnie. Nie chcę. Na koncie mam R, nie wiem, 30? Tak zupełnie bez żartów, to jest naprawdę dobra dzida, pasuje na wiele postaci, czy na Hu Tao, czy Rosamelt, czy nie wiem, Elemastery, Raidenkę pod Hyperbloomy. Naprawdę jest sporo postaci, gdzie Dragon's Bane pasuje i raczej powinniście mieć tą dzidę na R5, bo można ją wykorzystać. Szczególnie jak jesteście free-to-playami, to naprawdę dobra dzida. Sacrificial Fragment, który pasuje na Nahidę, Sucrose i jeszcze tam znajdą się ze 2-3 postacie. Też w porządku, książka fajnie ją mieć na R5, bo naprawdę robi div wielu postaciom, ale to też nie jest jakiś must have. Sacrificial Sword, który jest naprawdę świetnym mieczem i zdecydowanie jedna sztuka na R5 to jest must have na Xingqiu, chociażby można też mieć na Kazuchę, czy jakąkolwiek inną postać, która ma zapotrzebowanie na Energy Charge, chociażby Jean lub, nie wiem, Kirara chociażby. No i Stringlesik, który też jest naprawdę dobrą bronią i warto mieć jedną sztukę na R5. Więc ogólnie czwórki poza Debelem nie są tragiczne i jak czym więcej wam ich wypadnie, tym lepiej, ale to nie zmienia faktu, że nie wishujcie. Nie. Nawet jak bardzo kochacie Furinę, Festering Desire, Favoniusy, klucze Nilou, naprawdę jest sporo opcji na tą Furinę i poczekajcie sobie na rerun, bo jak wypadną wam dwa pączki, to sobie zróbcie nowe konto i zacznijcie od początku, bo to jest kurwa koniec, to już nawet nie ma co. Dwa pączki, o! Przejdźmy do baneru postaci, bo to nas najbardziej interesuje, prawda? Zacznijmy sobie od czwórek, powolutku, nie śpieszymy się, Furinka na koniec, nie śpieszmy się. I zaczynamy od dobrej, starej Beidou. Weterani mają najprawdopodobniej już tą postać od dawna na C6, osoby średnio zaawansowane i nowe mogą mieć delikatne braki. I tutaj zdecydowanie czym więcej Beidou wam poleci, tym lepiej. Konstelacje zmieniają naprawdę sporo, postać mimo że nie jest jakaś kosmicznie dobra i nie jest jakimś must-have'em, to pasuje do kilku drużyn, które naprawdę fajnie się gra. Chociażby Taser, czy to z Neuvilletem, czy z Sucrose. W klimacie na C6 fajnie jest ją zbudować, bo naprawdę nie gra się nią źle, a jej blok z E jest naprawdę satysfakcjonujący. Jest też postacią bardzo ładną, więc tym bardziej. Powiedziałbym, że zwykła, przeciętna czwórka, którą warto dostawać i warto mieć na C6. Następną postacią jest Collei, która jest naprawdę w porządku czwórką. Również nie ma wielu drużyn i również nie gra się nią za często, aczkolwiek na C6, jeśli tam poleci, możemy śmiało ją zbudować i wykorzystywać zamiast Dendro Travelera. Ale podobnie jak Beidou, nie jest żadnym must-have'em, nie jest jakoś turbo potrzebna, jest po prostu w porządku czwórką, którą warto mieć na C6, chociażby do kolekcji i warto sobie chociaż delikatnie ją zbudować, żeby wykorzystywać ją w niektórych kompozycjach.
No i ostatnia nowiutka czwóreczka, Charlotka z Fontaine. I powiem wam, że gdyby wychodziła kilka aktualizacji temu, byłaby uważana przeze mnie, jak i przez całą społeczność za jedną z najgorszych czwórek i po prostu postać beznadziejną. Mika, Mika. <coughs> Aczkolwiek z faktu, że wychodzi z Furiną, to naprawdę sporo, sporo zmienia. Charlotka po prostu zamyka skillset Furiny, który no jest ciut skomplikowany, aczkolwiek jutro wam wyjaśnię wszystko. Na jutro planuję film, w którym wam omówię dokładną mechanikę działania Furiny. Z faktu, że jest to coś nowego i troszeczkę skomplikowanego, wiele osób też nie do końca nie wie po prostu, jak działa Furina i nie wie, dlaczego ta Charlotka, czy Jean, czy Baizhu dużo zyskają. Postaram się wam jutro wrzucić filmik z dokładnym omówieniem, dlaczego tak to działa. Więc zostaw suba, żeby cię to nie minęło, albo wpadnij na streamka. Ale nie odbiegając od tematu, Charlotka to kriolekarz, który będzie skupiał się na leczeniu całego party i to jest kluczowe. Poza tym nie robi nic, więc jako sama w sobie czwórka jest do niczego, aczkolwiek z Furiną zyskuje bardzo, bardzo wiele. Więc dropnięcie tej postaci na C0 będzie po prostu must have'em. Bez tej postaci będzie nam grać zwyczajnie ciężej. Konstelacji nie zmieniałem ja aż tak dużo, więc kluczowe to dostać jedną sztukę i wszystko. No i nareszcie doczołgaliśmy się do piątek. Zaczniemy sobie od Baizhu. Ach, Baizhu, Baizhu. Ja z nim mam tak nie po drodze. <laughs> Jak wiecie, osoby, które oglądają streama albo oglądają mój kanał dłużej, wiedzą, że ja osobiście nie jestem fanem Baizhu i to trochę mało powiedziane, ale no. Wiąże się to z tego, że głównym jego zadaniem jest leczenie całego party, więc z wyjściem Furiny naprawdę dużo skorzysta. To nie zmienia faktu, że dalej nakłada mało dendro, dalej nic nie bije i jako piątka będzie robić dokładnie to co Charlotka albo dokładnie to co Ayao Yao, tylko że jest piątką. Podtrzymuję swoje zdanie, że wishowanie na Baizhu to taki średni pomysł, więc szczególnie, że w niedalekiej przyszłości, no wiecie, za patch 2, 3, będziemy dostawać najprawdopodobniej więcej lekarzy, którzy będą zamykać, no właśnie, skillset Furiny, więc tym bardziej wishowanie na Baizhu to jest jeden wielki znak zapytania. Aczkolwiek Baizhu z postaci takiej bardzo średniej, aka bezużytecznej, zyska z Furiną naprawdę sporo. Oczywiście decyzję pozostawiam wam, ja dalej uważam, że Baizhu nie jest must have'em do Furiny, bo czwórki będą zamykać jej skillset bardzo, bardzo podobnie. A propos Furiny. Furina de Fontaine, Hydro, Archon, a znak zapytania, bo w sumie jeszcze nie wiemy, hehe. Postać, która zapowiada się naprawdę kozacko i zapowiada się, że naprawdę sporo namiesza. Przetasuje nam po prostu karty w mecie z faktu, że postacie, które do tej pory były naprawdę broken, czyli na przykład Bennett, Shenhe, sporo stracą. Ale to nie tak, że jest must have'em jak Kazuha i Nahida, odsyłam do ostatniego filmiku, ale na takiego must have'a nie wygląda. Jej główne zadanie to buffowanie i jej buff jest naprawdę solidny, więc wszystkie nasze postacie, które mamy na koncie, będą bić więcej. Nawet physical, jak na przykład Eula, którą bardzo chcę przetestować z Furiną. Ale taka Ayaka, Ganyu, Hu Tao, Diluc, Dehya, ogólnie wszystkie DPS-y skorzystają poniekąd na jej wyjściu, więc jeżeli chcecie, żeby wasze main DPS-y były więcej, Furina jest dla was. Przy tym wszystkim Furina będzie sama w sobie bić kosmiczne liczby, bo jej przeliczniki są ogromne oraz będzie nakładać wodę, która pozwoli nam robić reakcje, na przykład Freeze, Bloom, czy chociażby Taser. Jak to Archon zapowiada się naprawdę kozacko, jej konstelacje też wydają się całkiem, całkiem. Gdyby tego było mało, budowanie jej nie wydaje się jakimś wielkim problemem, więc postać dla każdego zdecydowanie. Podsumowując te banery. Weapon banner skipujecie, zapominacie o jego istnieniu, nie wishujecie ani jednym wishem, nie chcecie broni Baizhu, a broń Furiny dropniecie sobie na raranie, to najlepsza możliwa decyzja, jaką możecie podjąć. Następnie Baizhu i tutaj decyzję musicie już podjąć sami. Ja osobiście bym go skipował i nie zalecam po niego wishować, no ale wiecie, decyzja jest wasza. I zdecydowanie najważniejsze to dropnąć C0 Furinę. Zalecam dropnięcie jej każdemu, bez wyjątków, nawet jeśli jej nie lubicie. Pamiętajcie, że to tylko gra komputerowa, a to nie jest wasza koleżanka, tylko zwykłe narzędzie gameplayowe, którego nie musicie lubić. Najważniejsze jest to, żeby wasze inne postacie, wasze ulubione main DPS-y, czy to Diluc, czy Xiao, czy ktokolwiek inny skorzystał, a z wyjściem Furiny i dropnięciem jej wszystkie postacie poniekąd bardziej lub mniej skorzystają. Przypomnę tylko, że jutro postaram się wam wrzucić omówienie Furiny, jak ona działa, jak działa jej buff, jak z niego skorzystać, jak po prostu nią grać, żeby było wygodnie, a z premierą Furiny postaram się wam zrobić od razu poradnik, jak ją zbudować i podam konkretne liczby, bo póki co liczb jeszcze żadnych nie mam. Więc jutro materiał teoretyczny, a w środę albo w czwartek materiał praktyczny. To tyle ode mnie. Jeśli miałbyś jakieś pytania, chciałbyś o coś zapytać lub cokolwiek, wpadnij na streamki albo napisz w komentarzu. A jeśli ci się spodobało, nie zapomnij zostawić lajka, będę bardzo, bardzo wdzięczny. To tyle ode mnie, pozdrawiam i dobranoc.